Hej, cześć, siema, z tej strony Steffe i witam was dzisiaj w kolejnym odcinku GTA po dłuższej przerwie. Ze mną jest Niklink
Witam.
i Krisos.
Elo.
No i dzisiaj będziemy sobie, przejedziemy ze 2-3 wyścigi kaskaderskie, zależy jak nam szybko pójdzie. Pierwszy wyścig kaskaderski będzie starcie. Mam nadzieję, że będzie śmiesznie i wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę. W opisie zapraszam do mojego Discorda. No dobra.
Jakiego by tutaj sobie auto wziąć? Jakie polecasz?
A ja ci nie powiem, żebyś mi nie odgapił.
Ja sobie wezmę swoje autko.
Ja chyba wiem jakiego. Dobra, jestem ciekawy.
Why not? Tym jeszcze nie jechałem w wyścigu. Dobra, postawię coś na siebie.
Ja to tym co zwykle będę jeździł. Ja też zrobiłem to.
Hopsa. Postawcie coś na siebie, nie?
Postawiłem 600.
Postawiłem tysiaka.
Ja 600.
A tysiaka. No dobra.
Ja nie ryzykuję.
Dobra, jedziemy.
To
Powodzenia.
Jak ktoś zaraz failuje z...
lecimy. Czy ty wziąłeś Autracha, Krisos?
Jak ten co na pierwszy... Tak, wziąłem.
Jezu Maria.
Jezus, ale przecież to jest takie wolne. Chłopco wziąłem Erusa, chłopco wygrał już.
Wiem, ale no to jest I to jest najlepsze auto z moich super samochodów.
Chłopco już wygrał.
Co to jest?
Żartujesz. No, musiałeś mnie walnąć.
Jezu!
Musiałeś mnie walnąć.
Ale wiecie, co mi się stało?
W ogóle wy polecieliście kawał z... O nie.
Aha!
To jest takie...
Okej.
Pierwsza osoba, polecam.
Ja myślałem, że ja...
Nie, nie, pierwsza osoba do bani.
Nie, lepsza jest w tym miejscu akurat. Ej no!
Hehe, o to chodzi.
<laughs>
Nie.
O to chodzi.
Lamus, let's go.
Nie miałem szans, bo nie
Easy.
Nie wyzywaj, nie wyzywaj.
widziałem.
Family friendly content.
A. Tak, bo nie chciałeś z nami w odcinku.
Ej, skrętny nawet ten Wizjona.
No. Dziękuję, dziękuję.
Ja trochę, wiadomo.
Jezu Maria, czemu mnie rozwalasz?
Jest, udało mi się. Udało mi się.
Niby family friendly, nie?
To nie jest problem, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby było bezpiecznie.
To nie było family friendly.
No i nie trafiłem w tubę.
O, to ma.
No i dostajesz za karę.
Karma back.
Ale zaliczyło mi checkpointa w tubie.
Niestety.
No ale wiedz, że jest ja.
Kto jest przede mną? Nikt. Konrad, znaczy Chrisos.
To dominant. Wait, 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 wait.
Konrad, jadę po ciebie.
Gdzie to? Co tu się dzieje?
Ale Wizjona nie jest zbyt szybki aż tak.
Dobra. Tu radzę wam uważać.
Ja na spokojnie to robię.
To się... No.
Easy.
Easy.
Ty na boku, ja na przodzie.
Ja też easy. Ja właśnie na przodzie. Ja idealnie na koła tym nawet.
Co on tak długo tym Autrachem pierwsze miejsce trzyma?
Czyli co?
Właśnie.
No bo ja wybrałem dość wolne auto, cholercia.
O, kurczę.
Clear
Wizjona też nie jest jakieś bardzo szybkie.
On...
Tak, ale... Zobacz, on ucieka Emerusowi.
Emerus też bardziej skrętny niż szybki. A ja się wywaliłem na dach już po mnie.
Jestem jednym z najbardziej skrętnych. Teraz błagam.
Najbardziej przyczepnych.
Nie, Emerus jest najlepszy właśnie w skrętach, chłopie. Więc...
Nie, nie, znaczy no... Ale chodzi mi, Autrach jest bardzo przyczepny. Jak on jest dobry na deszcz. <laughs> Steffe bawi i uczy.
Nie wiem, czy on jedzie.
O chłopie.
Christos! Gówno. Hehe. Mems.
Autrachem. To jest dobre auto. Oszy. No to tu latamy.
Full speed jump!
Full speed tu chyba nie popłacił mi. To serio mówię.
A jak rozumiem, wy już dawno zrobiliście ten taki skok na różowe.
Tak, właśnie wylądowałem dopiero.
Ale na drugim, jak zgaduję.
No tak, na drugim.
A ja na pierwszym dopiero lecę.
Przepraszam, ale jak to jest możliwe, że ty jesteś tak daleko?
Aha, dobra, to było.
Co? Nie no, 3 sekundy od ciebie. Ja? Ja...
Mi chodzi o Christosa.
A.
Zobacz na niego.
Jest 3 sekundy od ciebie.
Chłopie, ty się nie wywal na tej róże lepiej. To ci radzę. Bo ja się wywaliłem totalnie.
Dobra, Christos dogoniony, za chwilę już go nie będzie. Hehe.
Dobra, ja na tej róży jestem git.
Polish memes.
Kurczę.
No i ty w ogóle nie umiesz kustomizować sobie aut.
A już...
Christos.
To nie jest, to jest custom bardziej... O ja!
To jest bardzo brzydkie. To jest bardzo brzydkie.
Kurczę, najechałem na tarkę.
Niebieskie światła dał na pomarańczowe auto.
To akurat dałem po prostu reflektory ksenonowe i tyle.
Jezu.
Po prostu zwykłe reflektory, żeby były ładniejsze.
Aha.
Ale pokolorowałeś się na niebieskie. It's ugly.
No bo ksenony są niebieskie.
Nie, nie kolorowałem. Po prostu to jest oficjalnie.
Są niebieskie. Nowy rekord osobisty, gratulacje Didi.
O, nowy rekord osobisty. No bo pierwszy raz jechałem pewnie ten wyścig. Nie, nie, nie pierwszy.
No właśnie pierwszy ja teraz.
Ale...
A nie, ja już jechałem.
Ja nie wiem. Ale...
Ja jechałem też ten wyścig, więc...
Wylądował, a ja się... Ej, ja bym się nie dziwił, gdybyś tak lądując na dachu mi, byś zepsuł, byś wylądował źle.
Co do Okej.
Okej.
Nie wiem, jak to walłem, spoko, spoko. Oszustwo.
Ja wolę tak.
Co, zahamowałeś?
Chciałem cię zbreak testować, nie pykło mi.
<laughs> No zdecydowanie.
A nie kliknę raz widać.
Ile ja ustawiłem okrążeń? 3.
Mhm.
Dobra, teraz byleby trafić do rury. Dobra, trafiłem. Jest już git, już jestem zadowolony.
Trafiłem. Nikt się wyspinował.
Co to było?
Spinala boy.
Ale ja prosto jechałem, chłopie. Widziałeś to.
A trafiłeś do rury, czy nie?
No tak. Nie, bo on po prostu od góry w dół wjechał w rurę.
Aha.
Zdobyłem pierwsze miejsce jakoś. Spoko, spoko.
No tak, dlatego, że ta rura zawraca.
Nie.
Tak. Znaczy tak jakby zawraca.
Tak. Nie. Jedzie w drugą stronę.
Znaczy tak prawie.
Chodźcie tutaj.
Cisnę.
Kurde, idziemy łeb w łeb, można by powiedzieć.
No. Jednak ten auto nie był złym wyborem.
Jest wyrównywanie, więc raczej mnie dogonicie.
Co ode mnie uciekacie?
Ja to po prostu skilla w całość siebie daję.
Tak, tak.
Mhm.
To dużo nie masz tego skilla.
Właśnie.
To na pewno.
To, że umiesz jeździć w wyścigach F1, to nie znaczy, że jesteś dobry w
Poramować.
W dupę.
każdych wyścigach.
A chciałem tak idealnie przy krawędzi, chciałem tak idealnie przy krawędzi.
Ja się prawie wywaliłem.
Nie kumam, jak ty tam walłeś, chłopie. Nie kumam
No
No bo chciałem tak idealnie przy
naprawdę.
właśnie on walnął w krawędź.
krawędzi. Chciałem tak idealnie przy krawędzi.
O nie, to się źle skończy, jeśli ja zdobędę tunel od Niklinga.
Dobra, spokojnie, spokojnie. A Nikling był drugi?
No.
Pierwszy.
Dobra, nie jestem tak daleko od
Jestem.
Jak wylądujesz?
was.
Normalnie.
Krzywo.
A ja jestem idealnie prosto.
Nie, po prostu. Konrad nie jest...
O no.
Christos nie jest za mną, albo będzie źle dla ciebie.
Jesteśmy obok siebie, jakbyś chciał wiedzieć. Taki przypał ostry.
Gdzie tu przypał masz?
Dobra.
Kurwa syn.
O, ktoś się wywalił.
Musiałeś, nie? Musiałeś. Musiałeś, bo byś się zepsuł.
Ej no, ja dałem ci dużo miejsca. Chciałem, żebyś to normalnie przyjechał.
Nie dałeś mi miejsca, we mnie wjechałeś. Wjechałeś we mnie.
Jakbym wjechał w ciebie, to bym ten.
Nie, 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 nie.
Dudi?
Kurde, obiłem się. Lecę bokiem, lecę bokiem, lecę bokiem.
Widziałem, jak ty poleciałeś w kosmos, chłopie.
Dobra, jest git, jest git, jest git. Poleciałem nie najgorzej.
Mam niewielką przewagę i czuję, że zemstę na moich plecach.
I to dużo.
<laughs>
Jeżeli wam się taki content, że tak powiem, odcinków podoba, to piszcie mi w komentarzach.
I nie zapomnijcie dawać lajka.
I ta ekipa oczywiście. A tutaj Nikling bardzo mądrze mówi. Słuchajcie się tego pana.
<laughs>
No, aerodynamiczny cień, nie mogę go złapać.
Nie.
Jest, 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 jest. Co ty robisz, lamusie?
Nie. No.
No nie.
O, wy się odbili.
Stajesz za karę.
Ja nie mogę.
A ja nie złapałem boosta, musiałem się cofnąć. Ja i tak nie doskoczę, no.
I tak nie doskoczysz.
Ty też nie doskoczyłeś.
No i przez ciebie Konrad nam uciekł, musiałeś się odwdzięczać, ja tego nie zrobiłem specjalnie. To ty jechałeś ciągle ukosami, a ja tylko złapałem cienie aerodynamiczne.
Właśnie, bo on chciał uniknąć tego. Nie złapał.
A Nikling, teraz musimy go gonić. Ile do niego masz?
14 sekund z jakiegoś powodu.
A ja 22. Nie ma szans, nie ma szans, żebyśmy go dogonili.
15. Jeśli ja popełnię jakiś durny błąd, to...
Chociaż... Nie, myślę, że nawet się uda. Myślę, że może się udać.
No.
No, jeśli ja się...
I tak ma wolne auto.
Ja mam słabe, no to nie jest najlepsza.
Myślałem, żeby wziąć Tesseracta, ale nie był dobry.
Ja też. A ja w Wizjona jeszcze nie jeździłem w wyścigu, więc... Dlatego wziąłem Wizjona.
Dobra, i lecimy teraz.
Ja mam Tesseracta domyślnie ustawionego, nie wiem dlaczego. Ostatnio chyba nim jechałem właśnie.
Ja Outracha domyślnie ustawionego. To automatycznie, bo nic nie ustawiałem.
Podajcie w komentarzach, czy mam też stworzyć konto na YouTubie.
To ten, co ostatni. Nie, Nikling nie musi tworzyć konta na YouTubie.
Ale mogę.
Nikling będzie moją świnką do zarabiania.
<laughs> A potem ty będziesz moją i
<laughs> Nie, żartuję.
Ja
tak na zmianę będziemy na sobie zarabiać.
Nic nie zarobimy.
już mam. Tam coś ten. Już nagrano jest.
Chrisos,
Nikling, przydałoby się, żebym ja ciebie dogonił.
ty nie masz dobrego kontentu.
Nikling, przydałoby się...
Według ciebie.
Wiem. I tunele aerodynamiczne.
Dobra, cicho. Przydałoby się właśnie, żebyśmy tak się boostowali. Wiesz, więc przydałoby się, żebym ja ciebie dogonił.
Dobra, popełniłem big mistake.
A zwolniło cię to?
Mhm.
Mocno?
No, wylądowałem na lewej stronie auta. Prawie dachowałem.
Ale nie dachowałeś.
To straciłeś jakieś 3-4 sekundy.
Właśnie.
Ląduj. Ale lecę teraz totalnie w bok.
Tunelu się za mną, chłopie.
Jak tam wasza strata?
I wanna whoop.
13,7.
Zmniejsza się.
No.
A zwłaszcza u Didiego u mnie, bo 2 sekundy ma do mnie. Jezu Maria, ale spieprzyłem.
Tunel jest od jakiegoś pół sekundy niestety.
Łap mój tunel, łap mój tunel.
Od jakiejś pół sekundy dopiero jest tunel, więc niezbytnio dodam się złośliwie.
I dupa, nie trafię, nie trafię.
Trafisz.
Patrz, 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 lecę w ścianę.
Dobra, wywalę się chyba totalnie na tym tunelu.
No i XD.
To było piękne. Good content, good content.
Tak, dachuję. Dachuję.
Ja też zdachowałem, że tak powiem.
Beznadziejnie.
No to da chuj więcej.
No ale to już jest chyba końcówka. Nie, no już końcówka.
No w tej róże. W tej róże się totalnie wywaliłem.
Nikling, złapiesz go? Blisko masz do niego.
Oby.
Jeszcze go nie widzę na dole, więc ciężko by było.
A ty już jesteś obok mety, więc...
No, ale jednak chyba udało się.
Nie, wygrał.
Niestety. No ale to tylko przez nasze...
Tak obite auto.
To tylko przez to, że chciałeś się odwdzięczyć za to, że cię wyprzedziłem. Ja ci nic nie zrobiłem.
Tam. Nic mi nie zrobiłeś, wjechałeś mi w tył i mnie wywaliłeś.
No bo ty jeździłeś tym slalomem.
Jak?
Jechałem normalnie.
Wertykalnie. No nie, nie jechałeś normalnie.
Nie, jechałeś slalomem.
I driftem na metę. I wsiadę jeszcze uderzyłem. Lol.
Nie powinieneś wygrać.
Moim zdaniem też. No trudno. Jeszcze pamiętajcie, przed nami ze dwa wyścigi.
Ale stawiłem na niego tysiaka, więc...
Stawiłeś na niego tysiaka?
<laughs> Tak.
Stawiłem tylko na siebie. Tak się nie robi.
A ja wziąłem na siebie 600 tylko. Bo nie zdawało mi się, że
Dobra, to widzimy się już w kolejnym wyścigu. Cześć, siema. Kolejny wyścig. Lecimy. Autami sportowymi lot nad miastem.
Witam, witam.
Co ty wziąłeś? To też jest Neonia.
Ja wziąłem Omnisa.
Neony!
Ja pierniczę, gość co odgapił.
Kurczę, ale wystartował dobrze.
Na ramach.
No bo to jest elektryk.
To jest najszybciej startujące auto w grze.
A, to się nie dzieje, dobra.
Chociaż nie jestem pewien. Teraz nie jestem pewien, bo trochę jeden odcinek kogoś mi mindfucka zrobił.
Ale jest to skręcające.
Nie jestem pewien, czy to nie jest teraz...
Nie przy... Family friendly content. Mindfuck.
Ojeny, ja wziąłem sobie auto na tą mapę totalnie.
Ale...
To auto nie ma szans z wami.
Tak jest na zdjęciu, tak jest na zdjęciu.
Jeszcze moje?
No. A przynajmniej bardzo podobne.
Ale ono totalnie się to wydaje mi nie nadaje mi się, dlatego że nawet nie za wolne, bo szybciej jest nawet, uwierz.
Za wolne jest.
Nie jest aż
Ładnie zrobiłem moje auto. Próbowałem, żeby wyglądało jak najbardziej jak Porszuwa.
ten. Nie najgorsze jest to. Najgorsze jest to, że ono nie ma trakcji. Ono ma trakcję taką niską pokazaną.
No lamusie!
Jezu Maria, to było niechcąco, to było niechcąco.
Zderzyli się, serio.
A ty jak ty nas wyprzedziłeś zaraz, co?
Zewnętrzną toru.
No bo on ma dość szybkie auto.
Totalnie rurą poleciałem po prawej stronie, jakoś wyrobiłem się.
My po prostu szybko startujące, nie? Nie jesteśmy jacyś bardzo szybcy.
Ja też nie jestem, ja w ogóle nie mam trakcji. Ja chyba jestem, wydaje mi się, szybszy od was. Niech to! Dawaj tunel. Choć w sumie nie wiem, czy to dobrze się wyda.
Spadaj.
O.
<laughs> Na tobie na pewno nie.
Oj, oj, oj.
Nie!
No i dostajesz za karę.
Ale drifta walnąłem.
Dudi!
Ale drifta walnąłem. Ej, sam prawie wypadłem. Nie zrobiłem tego specjalnie. Ja się ratowałem.
O, Nick też wyleciał. Kama, zaśmiaję się.
Tak, ale przez Dudiego, bo we mnie walnął. Więc to nie jest karma.
A ja w ciebie walnąłem a powiedz coś?
A ty sam wyleciałeś.
Ja akurat wyleciałem, znaczy ja cię akurat wyrzuciłem tylko dlatego, że miałem tunel za tobą i liczyłem, że przelecę nad tobą, a nie
Really hard to.
Ale ej, on dość słabo skręca, mam takie wrażenie.
Wiem, nie?
Moje auto słabo skręca.
Nasze, uwierz mi, też dość słabo.
Nie, nasze auto srus słabo. Chłopie.
Nie, nie, nie walmy się, nie walmy.
Ale wy daleko za mną jesteście, o Jezu.
Pojedźmy.
Powiedzcie, jak wjedziecie do rury.
No, jego auto jest szybsze.
Jak ja prędkość! O wiele. Wleciałem.
Jego jest szybszy czy nasz?
Moje.
Jego.
Jego. Pamiętaj, że jest wyrównywanie.
No, ale my mamy ładniejsze.
Ale no.
No zdecydowanie mam ładniejsze.
Jak to ładnie? Wy nie macie żadnych oznaczeń, a ja mam jakiekolwiek.
No oznaczenie najczęściej jest brzydkie.
No o to chodzi! Oznaczenia są brzydkie, chłopie.
A po drugie ja mam oznaczenie, mam pasy, które są dość spoko w tym aucie.
No, a ja mam ten, rajdowe oznaczenie.
No dobra. No i?
I ono mi się podoba.
Chłopie, w tym aucie w twoim aucie co ty masz, to można ściągnąć to oznaczenie i moim zdaniem, w ogóle w większości ludzi zdaniem, o wiele ładniej wygląda bez.
Generalnie większość aut o wiele ładniej wygląda bez.
Ja to sobie...
No.
Gonimy Stefego.
Chociaż parę aut jest. O, nowy rekord osobisty, Nickling, gratuluję. Mi też się udał.
O.
A jakoś nie. Dziwne.
Na który już raz jedziesz ten wyścig?
No właśnie nie kojarzę go w ogóle.
Ja drugi chyba.
Ja nie kojarzę go w ogóle. Jak pojechałem w większość kaskaderskich, wydaje mi się. Ale nie kojarzę tego w ogóle.
Ja prawie wszystkie. Jak ja mam przegranych 1000.
Wiedziałem. Wpadł na mnie.
A ja bokiem trochę lecę.
A wygranych 500 ileś.
Nie, jest git.
Nie
A
No tam się nie chwal.
wierzę.
ja mam inną akurat statystykę. Ja mam 40 wygranych, 60 przegranych.
Co? To nawet tego nie powiem.
Tylko trzeba pamiętać o tym, że wygrane, jakby drugie miejsce się zalicza do przegranej i to jest głupie.
Dobra, totalnie jestem wyspinowany.
To powinno być coś takiego. Wygrane, podium i przegrane.
Podium i przegrane. Dokładnie.
Albo pierwsze.
Drugie miejsce, jeśli w trójkę, to drugie miejsce ten podium, a trzecie przegrane.
Mhm. Że to tak liczyło trochę. Że to wiedział.
Więc Krzysztof prawdopodobnie będzie przegrany.
A w dwójkę to jest wygrany i przegrany.
Daleko jesteście? A już tylko 7 sekund.
Dosyć. Mam do siebie 7 sekund.
Nikt mi wylądował na tym spoilerze, więc no ja poleciałem po prostu.
<laughs>
O, tu jest to, gdzie się ostatnio wywaliliście.
No ej.
Obyście się znowu wywalili.
To jest to gdzie no, ja go walnąłem totalnie w tyłka.
A ja go walnąłem, ja go potem walnąłem w tyłek i dlatego wyleciał. W tym sam prawie
Ja tutaj
Nie.
musiałem drifta zrobić.
często, nieważne jakim autem tutaj jadę, to i tak się...
Ale tu drifta walnąłem. Troszkę. Takiego małego, ale walnąłem. To będę później.
Oddychaj. Nie
Spadł.
Co żeś zrobił?
wkurzaj się.
Spadł? Oj, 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 oj.
Zrobił. No to już chyba po wyścigu Nick.
Nie przeklinaj plus 500.
Minus 2 do IQ.
Ty masz.
Sobie tu zwolnię, żeby mnie podgonili. To powinno być ciekawe, interesujące i zabawne. Chcę się pościgać, a nie, że 10 sekund za mną są.
<laughs> Wiem, w następnym wyścigu to zaprosimy całą sesję.
11. O nie, to nie.
A to będzie fajne.
To będzie złe.
30-osobowy wyścig.
Dobra, i będziemy czekali póki ten. Nie będziemy restartowali timera, tylko minutę.
I odcinek to będzie jeden wyścig, bo to będzie za długo trwało.
Chyba żebyśmy dobrze wystartowali szybko. I wszystkich już przegonili.
Powiem tak, to wtedy będzie nudny wyścig, tylko jeden nudny ten odcinek.
Nie. 3.
Bo jeden wyścig, stania.
No, nigdy nie dogoniłeś mnie. Zły skok miałem.
O, podgoniłeś mnie. O, kolejny nowy rekord osobisty. Podgoniłeś mnie, Konrad. Już tylko 7 sekund z 10.
Zobaczyłem mnie. Po barierce pojechałem, bo nie miałem gripa. Czyste okrążenie dostałem.
Ja też siebie podgoniłem, mam do siebie też 10 sekund, a do niego mam sekundę. Za chwilę go przegonię.
No tak, wypełniłem mega mistake'a.
Przed chwilą on miał do mnie 7, teraz ma 9.
Nią.
Jak zgaduję, Nikling już jest drugi.
Co się zdaje, że my się znowu wywalimy?
Tak.
I to tak.
Wiedziałem. To akurat wiedziałem, że się wywalisz.
Wywaliliście się?
Nikt się wywalił o ścianę.
Ja pierniczę, Nikling. Co żeś zrobił?
Nie moja wina.
Jak nie twoja?
Na tarce stracił gripa.
Auto zbyt mocno się ślizga, zbyt mocno się ślizga to auto.
Chłopie mnie na pierwszym kółku tam rzuciło i ja jakoś to wybroniłem, bo
To trzeba bardziej zwalniać, Nikling.
trzeba umiejętnie.
Wygrywam. Zresztą nie masz spoilera, to też trochę jesteś mniej przyczepny. Oj, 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 oj,
No nie.
No.
oj, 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 zrobiłem bączka.
Ale ja bardziej robiłem to auto
Już mnie Konrad podgonił, już mnie Konrad podgonił. Jeszcze w barierkę walnąłem.
dla zlotów aut.
Prawie.
<gasps> Mam kolejny pomysł na odcinek.
Nie rób tak.
Jak? Czemu?
Trochę to głośne było. No i Konrad mnie podgonił.
No.
Jestem.
Nie.
Coraz bliżej już jestem. Spróbuję to zcheatować.
Ale życzę tobie, żebyś się wywalił.
Czy nie dałem.
<laughs> Zcheatował tak, że jeszcze wolniej to zrobił.
Nie. Jeszcze.
<laughs> Właśnie.
Nie. Nie, właśnie szybciej.
No nie, jeszcze wolniej, przecież normalnie ci to zaliczyło. Ale driftnąłem lekko.
A nie, to tak samo to zrobiłem, tylko po prostu bardziej wychyliłem się. Dwa drifty walnąłem w jednym zakręcie.
Ja tutaj na tym zakręcie bym mógł zrobić wall ride, to na pewno.
Nitro razy 3 i lecimy.
Boink.
Kamera kaskaderska. O, widzę Niklinga już tam z tyłu. Ile kółek jeszcze? To jest już ostatnie.
To jest ostatnie i zostało mi tylko 6 tych. Już mnie raczej nie dogonicie.
No.
Rekord świata 18 sekund.
Chociaż 6 i 7 sekund. Ta jeszcze czego?
Ile?
18.
18 sekund.
Tak, 18,88.
Chcieliby. Chcieliby.
Tepali się pewnie, użyj mod menu i się tepali.
Ale to oczywiście, nie tyle co modmenu, tylko umówmy się, chyba w którymś wyścigu było 0 sekund rekord świata, więc
Jakiś te meta
No.
0,0 z 1.
Nie, 0, 0, 0 było kompletnie.
ja
A no to...
Nie było jedynki nawet.
pierniczę. Dobra panowie, meta przede mną.
Co się stało? Straciłem totalnie. Nikling to może mnie jeszcze pokona.
Oby.
Może. Jeśli na tym zakręcie się ładnie zrobisz. Nie
No
Ja sobie
zrobił.
nie!
stanąłem. Dobra.
Za głęboko.
Cholera. Ale za blisko byłem.
To widzimy się w kolejnym wyścigu.
Friendly?
No i siema. I jesteśmy w trzecim odcinku. Praktycznie takimi samymi. Nie w trzecim odcinku, przepraszam, w trzecim wyścigu. W pierwszym odcinku. No i Chiliad.
Oh my god, już widzę, co się tu dzieje.
Widzisz, że
Jezu, ale
Ktoś
wygrywam.
zrąbałem.
przespał.
No, Niklink.
To się może coś źle skończyć.
No dobra.
Christos, co to jest za auto?
No autrach.
Jakim jedziesz? Auchrach?
Autrach.
Autrach.
Wiem, żartowałem sobie.
Może tak lepiej...
Ale fajny żart.
Nie rób mi z tego, Steffe, please. Dobrze, dziękuję. Wiesz co?
Zrąbałem, za wolno pojechałem.
Nie, to się źle skończy. To jest ciasto.
I to jeszcze jak.
Jaki to jest głupacki wyścig.
A ja cię wcale nie chcę walnąć.
A ja to tak cisnę.
Powiem tak, jeśli raz w coś walnie się, to...
<laughs> A specjalnie to zrobiłem, specjalnie to zrobiłem.
Wywalił mnie. Wywalił mnie. A w ogóle widziałeś, co ja zrobiłem? Że ja ten, przez przód walnąłem.
Widziałem.
Przez co zginąłem.
Widziałem, a tak to byś to wyratował jeszcze prawdopodobnie.
Tak, gdyby nie zderzak mój przedni.
Podbiło cię, podbiło cię, no. Oj, walnąłem na tej prostej, walnąłem, dogonicie mnie.
Totalnie.
Straciłem prędkość, to tak szybko się jedzie.
Co ty walnąłeś? Aha, w to się walnął.
Znak, nie?
Dobrze, że wziąłem Emerusa na to.
Ale zaspałeś start, niestety.
Totalnie i
Co?
Kto jest teraz drugi?
straciłeś tyle czasu.
Jak?
Ja.
Ja byłem dosłownie metr od tego, a i tak w to jakoś mi GTA zaliczyło, że walnąłem.
Nadal ja. O, to Steffe.
Nie no, kumam.
No niestety, jechałem bardzo dziwnie po dachu wolno, XD tej rury. To było takie dziwne i się aż zdziwiłem.
No, dlatego, że nie da się przyspieszyć po dachu.
Nie, chodzi mi, że jechałem wolno, więc powinienem spaść, a nie spadałem.
Aha.
Spider-Man, Spider-Man. Robi cokolwiek Spider Auto robi.
Auto masz zbyt dobrze przyczepne.
Dobra. To jest z punktu do punktu. Jeszcze 10 tylko tych. A krótki jest ten wyścig bardzo. No cóż, przynajmniej odcinek będzie krótszy.
Widzę to.
Ogólnie mówię, że za każdego pionka, którego walnie się, to dostaje się 25 expa.
Wiem. Nie walnąłem żadnego, bo to spowalnia cię przy okazji.
Ja też.
No i dupa.
O.
Walnąłeś w górę, Chiliad.
Ale spadam, ale spadam.
Hello.
Ale lecę dalej trasą, więc nie daję F, nie daję.
Słuchajcie.
Dobra. Muszę się zrestartować. I dupa, nie pokazałem się z dobrej strony na pierwszym odcinku. Ten skurczybyk mnie przegonił.
I to dwa razy. To jest najlepsze.
Ale jakby co, to nie patrzcie na to, że Konrad, znaczy Christos wygrał dwa wyścigi, bo on do dupy jeździ.
Co zrobiłem? Zrobiłem 360.
Wylądowałem źle jakoś.
I wam to, Nikling wam to potwierdzi, że Konrad wcale nie jeździ dobrze.
Tragicznie.
Więc
Wierzę dobrze.
No.
Wierzę ogólnie dobrze.
Nie jeździsz dobrze.
tylko w F1.
Właśnie.
No to czemu cię teraz pokonałem? Tyle, to jest dowód, że...
Bo walnąłem w znak.
Fakt. Ja też.
A może znak w ciebie walnął?
Nie. Ale śmieszne.
To prędzej w ciebie.
No, czyli nie umiesz jeździć, nie potrafisz ogarnąć auta.
Nie, po prostu walnąłem w znak. Ty też nieraz walisz w znak.
O nie, jak krzywo.
Nie. I jakby co...
Chłopco na bok poleciał, chłopco nie trafi.
Ogólnie to, co się stało na samym mecie, przygwoździło mnie w ziemię.
No nie! Wygrałbym to, wygrałbym to. Ja pierniczę.
Byłbyś drugi chodzi chyba.
Chłop jak krzywo, ale wygrał.
Znaczy no, wygrałbym z nim.
GG. Good games, boys.
No dobra, dzięki za oglądanie. Pożegnajcie się, chłopaki.
Nara.
Nara.
Nie zapomnijcie lajkować i subskrybować, jeśli wam się podoba ten content.
No, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Siemaneczko.